Zatrudniasz tylko jedną osobę do automatyzacji? Przygotuj się na porażkę. Nie potrzebujesz jednej, a pięciu osób. Analityk sprawdzi procesy, spisze procesy i podpowie, które procesy należy zautomatyzować w pierwszej kolejności. Wdrożeniowiec wdroży procesy, będzie panował nad automatyzacjami, stworzy je i też będzie panował nad błędami i ich utrzymaniem. Project Manager zarządzi zmianą, będzie zarządzał backlogiem, wszystkimi zadaniami i będzie czuwał nad postępami procesu automatyzacji. Szkoleniowiec. Kiedy reszta wykona swoją pracę, będzie mógł przedstawić to do zespołu, będzie mógł pokazać, jak tego używać, jak z tego korzystać i wdroży to po prostu do zespołu. Last but not least, prawnik będzie czuwał nad aspektem danych, nad aspektem przetwarzania danych, aby te wszystkie automatyzacje były po prostu dla naszej firmy bezpieczne. Jedna osoba będzie kosztowała tyle, ile zespół zewnętrzny w agencji, ale nie ma takich zasobów i nie ma takich możliwości. Wybierz jedną osobę, kiedy masz czas i przestrzeń na rozwój tej osoby. Wybierz agencję, kiedy chcesz oddelegować i nie martwić się o proces automatyzacji w Twojej firmie.